Zacznę od Thank You Next. Nie wzięłam nożyczek, ani niczego i będę otwierać 500 lat. Ale spróbujemy. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest suwaczek. Tutaj, ale ja pod żadnym pozorem nie mogę go otworzyć. I nie mogę otworzyć tej płyty z folii bez nożyczek, ale jeszcze spróbuję. Musiałam iść wziąć nożyczki, bo próbowałam z tym suwakiem, próbowałam inaczej i nie mogłam tego otworzyć, więc no nożyczki mnie ratują w tym momencie, chociaż nie chciało mi się po nie iść. Ale nieważne. Otwieramy. Zaczęłam od Thank You Next, tego, że ja jestem bardziej ciekawa. Jak się skleiło, a bo tu jest ta naklejka. Czekajcie, 500 lat. Jest, skleiłam tą naklejkę. Złaź, ty naklejko, a raczej folio. Jest. Mamy płytę, jakąś... No, teraz się odkleił suwak, no świetnie. Więc no, tak wygląda płyta na okładce. A z tyłu tak, tutaj macie piosenki. I teraz się widzimy tak, bo tak by było mi widać twarz. Tak wygląda. A od środka wygląda w ten sposób. Płyta jest taka zwykła, różowa. Nie ma żadnego specjalnego efektu. A teraz zobaczymy książeczkę. Zawsze mam problem z wyciągnięciem książeczek, ale jest. Tak wygląda płytka. Ja widziałam, że bardzo dużo jest obrazków właśnie z Seven Rings. No i właśnie widzę już, że ten album jest w ogóle poświęcony całość Seven Rings, więc no ciekawie. Nie mogę włożyć tej książeczki. A nie, jednak jest. Album ma wszystkie piosenki, które lubię. Może tak ciutkę mniej lubię Nasa i Fake Smile, ale też je bardzo lubię. A teraz jeszcze ten album Sweetener. A więc album Sweetener już mam i go otwieram. Teraz już mam nożyczki w zapasie. Tutaj na szczęście nie ma naklejki. Jest naklejka na 60% mniej.
Okej, tak wygląda płyta. Otwieramy. Bardzo lubię motyw tej płyty. Widziałam go też na YouTube. I on wyglądał bardziej tak chmurkowo i sztucznie, a normalnie na żywo to on jest taki jakby ala farbowany. I jakby taka farba, jakby tak się kleksy z farby zrobiło. A książka wygląda tak. No. I tu ma jeszcze chyba jako jedyne takie zdjęcie, bo inne nie mają takich zdjęć z tyłu. No. A tutaj macie piosenki. Więc to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A ja życzę Wam miłego dnia lub wieczora. Papatki!